Cztery najpotężniejsze znaki zodiaku. Znaki te potrafią pokonać każdą przeszkodę i iść naprzód pomimo trudności. Kim są najsilniejsze znaki zodiaku? Powiem Ci teraz. Na początek polub i zasubskrybuj mój kanał. I zaczynamy. Pierwszym znakiem jest baran. Baran jest prawdziwym przywódcą i pierwszym znakiem zodiaku, obdarzonym niesamowitą siłą wewnętrzną. Ten znak nie boi się żadnych wyzwań i zawsze jest gotowy do walki. Jego energia jest nieograniczona, a baran z łatwością pokonuje wszelkie przeszkody na swojej drodze. Inspiruje innych swoim przykładem i przewodzi imionom. Drugim znakiem jest skorpion. Skorpion to znak, który dzięki silnej woli i determinacji potrafi poradzić sobie nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Jego wewnętrzna moc jest niezrównana, a zdolność do transformacji i regeneracji czyni go niezwykle silnym. Skorpion zawsze znajdzie sposób, aby wyjść z każdego kryzysu silniejszym niż był wcześniej. Trzecim znakiem jest lew.